Hejka, witajcie na moim kanale, ja jestem Roksana i dzisiaj zapraszam Was na piosenkę Roksany Węgiel. Nowa Ja, jest to najnowsza piosenka Roksany. Ja jestem jej bardzo ciekawa, czy to jest nowa odsłona Roksany, czy nie. Jeżeli będzie tak coś huczyć, to znaczy, że to jest komin, bo mieszkam na 8. piętrze i tutaj jest komin i jak wieje wiatr, to bardzo huczy, więc przepraszam. A wracając już do sedna, to właśnie dzisiaj sobie posłuchamy tej piosenki, zobaczymy teledysk. Podobno jest to właśnie coś nowego. Zostawiacie więc łapki w górę, jeżeli chcecie więcej takich filmów, subskrybujcie mój kanał, żeby nie ominąć żadnego odcinka i też wbijajcie na Instagrama, tam udzielam się codziennie. A teraz już przechodzimy do reakcji.
Słuchaj dzisiaj mnie, to mój głos. Nie wciągniesz więcej mnie w szaleństw moc. Chcę uwolnić już duszę mą. Czemu nie móc żyć tak, jak chcę?
Już wiem, trochę mi się kojarzy tutaj Roksana Węgiel z Buntowniczką, bo tego, co ostatnio czytałam, ona w ogóle chyba została wyrzucona totalnie ze stacji TVP, tak mi się wydaje, lub z którejś właśnie takiej stacji, że już jej po prostu tam nie będą zapraszać. I też ten taniec kojarzy mi się właśnie z tym jej tańcem do piosenki C w programie Dance Dance Dance, takim bardzo właśnie buntowniczym. Jestem ciekawa, jak to się rozwinie.
Wygrywać dobry los w swojej grze. Pomóc sercu znaleźć miejsce swe. Zły ogień kiedyś spalił mnie do cna, lecz z nową siłą stanę dziś zupełnie nowa ja. Tak, niech dziś nie boję się, zapomnę to, co złe.
Mam totalnie ciary. Teraz, szczególnie na tym refrenie, jak tak poszła w górę, poczułam tą taką siłę, która właśnie płynie z jej głosu i z tej jej nowej siły, z nowej odsłony Roksany Węgiel. Chyba tu właśnie chodzi o te jej przeżycia ostatnie, o ten hejt, który nie rozumiem tak naprawdę skąd się bierze, ale fajnie, że wraca silniejsza.
I niech przydarzy się to, co najpiękniejsze wiem. To nie jest proste, tę prawdę poznasz też. Gdy tak jak ja z nadzieją Spojrzysz na nowy dzień. Uczę się od nowa sobą być. Gdy brakuje sił, nie ma nic. Tkam nadzieję z gwiazd, tkaj i ty.
Mamy ten przedrefren, który bardzo buduje nam tutaj napięcie. No i teraz będzie takie pewnie boom na refrenie.
Siłą stanę dziś zupełnie nowa ja. Tak, niech dziś nie boję się. Więcej prawd poznam, jeśli ty i ja sprawimy, że ten świat dziś nas ochroni, obroni. Więcej marzeń, więcej prawd poznam, jeśli ty i ja sprawimy, że ten świat dziś nas ochroni, obroni.
Końcówka trochę dająca do myślenia właśnie chyba przede wszystkim hejterom i temu światu, który po prostu jest ostatnio jakiś taki negatywny, właśnie żeby gdzieś odsunąć te złe emocje. Oczywiście wokalnie tutaj jest pierwsza klasa. No Roksana Węgiel, naprawdę wspaniała, dobra robota. Mi się bardzo podoba ta piosenka, jest taka inna. Dajcie znać, czy Wam też się podoba. No i co myślicie właśnie o tej piosence? Która piosenka Roksany jest Waszą ulubioną? A ja lecę już. Trzymajcie się, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!